Ja sobie trochę poćwiczę, a Was zapraszam do chwili posłuchania, jeżeli macie ochotę.
Lisy w Edenie. Odcinek osiemdziesiąty siódmy. Czas na muzykę.
Dzień dobry, dzień dobry.
Hej!
Witamy się z Wami z Polski. Wróciliśmy z Estonii i jedziemy do miejsca, w którym budowaliśmy kamper przez osiem miesięcy. Nie będziemy go budować ani przebudowywać, przynajmniej nie dzisiaj jeszcze. Ale chcemy Wam pokazać naszą poprawioną elektrykę, a może bardziej porozmawiać e, o tym, czy nam prądu starczyło na północy, bo bardzo dużo pytań nam zadajecie, czy no właśnie w tej Skandynawii nie brakowało nam tego prądu.
Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to przed samym wyjazdem w czerwcu, tak w połowie czerwca, bardzo, bardzo ulepszyliśmy naszą instalację elektryczną i po tych paru miesiącach użytkowania możemy już jakoś mniej więcej powiedzieć tak subiektywnie o wydajności tej instalacji, o tym, czy rzeczywiście jest to duża zmiana, czy nie jest to duża zmiana, no i generalnie jak nam się to wszystko sprawdziło, no, w praniu, tak można powiedzieć.
Tak. Ale zanim dojedziemy do tego miejsca, w którym będziemy Wam o tym opowiadać, może warto powiedzieć, dlaczego jesteśmy w Polsce i jak długo będziemy w tej Polsce. Ano przede wszystkim dlatego, że Hipolina będzie miała operację. Łapki już Wam milion razy pewnie o tym mówiliśmy, że taką operację jedną przeszła, jak miała kilka miesięcy. Teraz ze względu na to, że Hipolina urosła trochę, musimy taką operację powtórzyć. I ona się odbędzie pewnie za około tydzień, plus minus oczywiście. Tutaj czekamy ciągle na decyzję weterynarza, ale później potrzebujemy jakichś dwóch miesięcy na regenerację. A poza tym to jeszcze Kuba chce trochę coś porobić w Polsce. <laughs>
No nieraz już mówiliśmy na temat e, oczywiście plusów życia w vanie, ale też minusów życia w vanie. Tutaj damy taką zakładkę, można sobie zobaczyć taki film, myśmy go nagrywali bardzo dawno temu, bo to było jeszcze w czasie pierwszego lockdownu, jak stacjonowaliśmy w Hiszpanii, więc troszkę może mamy teraz inne spojrzenie, ale jedna rzecz się na pewno nie zmieniła, jeżeli chodzi o minusy, to jest to, że ja nie mogę kontynuować albo jakoś tak aktywnie uczestniczyć w swojej pasji, którą jest gra w zespole muzycznym Traces to Nowhere, jestem perkusistą. I teraz nadszedł taki czas, że okazało się, że udało nam się zebrać na tyle dużo materiału, że chcemy nagrać płytę. No więc ten czas w Polsce chcę przeznaczyć na ćwiczenie, na próby i na nagranie tejże właśnie płyty.
Tak.
I dzisiaj też zapraszam Was do nas do sali prób, zobaczycie w ogóle, jak to miejsce wygląda. To miejsce, w którym będę dużą część czasu najbliższego spędzał.
Jedziemy.
Okej. Dotarliśmy na miejsce i zaczynamy od tematu instalacji elektrycznej.
Wieszaczek przed wejściem.
No i co tu mamy?
No i co tu mamy? Przede wszystkim, przede wszystkim, co my w ogóle tutaj założyliśmy w tym czerwcu? Generalnie mamy sprzęt Victrona, to jest szafka z elektryką. W tej szafce znalazł się przede wszystkim regulator M P P T, czyli coś, co steruje panelami solarnymi, czyli panelami fotowoltaicznymi na dachu. Na dachu mamy trzy panele po sto siedemdziesiąt pięć watów, czyli w sumie mamy pięćset dwadzieścia pięć watów, także wcale nie mało. To są monokrystaliczne panele. Obok regulatora M P P T jest również prostownik, czyli ładowarka, no jak to się mówi, ze słupka, która nam ładuje akumulator, e, prądem dwieście trzydzieści woltów z zewnątrz. Akumulator się znajduje w tej szafce. Akumulator mamy dwieście amperogodzin L I F P O cztery, czyli no potężna maszyna. I też w tej szafce znajduje się przetwornica dwieście trzydzieści woltów, która ma osiemset watów. No to tyle z technikaliów. Aha, jeszcze mamy w szoferce zainstalowany separator akumulatorów, czyli coś, co ładuje nam tylny akumulator dzięki temu, że działa alternator. Separator się nazywa Orion, ale on jest tam z przodu. Jeżeli chodzi o to, jak właściwie użytkowaliśmy tą naszą instalację, bo robimy to w sposób dość specyficzny, to znaczy my się tak naprawdę w ogóle nie podłączamy do zewnętrznego prądu. Mamy ten tutaj prostownik, natomiast używamy go tylko w sytuacjach, kiedy stacjonujemy dłużej, na przykład gdzieś pod domem w Warszawie, natomiast w trasie, szczególnie teraz jak byliśmy na przykład w Skandynawii i w Estonii ostatnio, ani razu nie podłączyliśmy się do żadnego zewnętrznego źródła zasilania. Cały prąd czerpaliśmy albo ze słońca, albo z silnika. Więc generalnie tutaj mogę powiedzieć, że biorąc pod uwagę ilość prądu, którą mamy, nigdy nam tego prądu nie zabrakło. Można by na tym poprzestać, ale powiem trochę więcej danych takich, żeby pokazać, jak ta instalacja jest wydajna, bo rzeczywiście to, co było kiedyś, a to, co jest teraz, to jest, można powiedzieć, ziemia a niebo, tak? Czyli kiedyś była ziemia, a teraz jest niebo. Przed zmianą instalacji mieliśmy zwykły akumulator z ciekłym elektrolitem, tak zwany kwasiak. Na początku sto piętnaście amperogodzin, później sto amperogodzin. Mieliśmy prócz tego takie kombo, w którym było wszystko, i regulator M P P T, i przetwornica, też osiemset watów, i prostownik. No i to wszystko, nie ma co ukrywać, było o wiele mniej wydajne, ponieważ bywało tak, że na przykład jak dużo pracowaliśmy wieczorem, albo chcieliśmy sobie na przykład pograć na konsoli, bo też mamy konsolę, to wymagało oczywiście włączenia przetwornicy, czyli była i konsola, i był rzutnik, bo mamy rzutnik, i był komputer, i to wszystko naraz powodowało, że w którymś momencie wieczora musieliśmy wszystko wyłączyć, bo mieliśmy na przykład już spadek napięcia na przykład dziesięć i pół wolta. Czyli jak ktoś już się orientuje w temacie akumulatorów, no to dla kwasiaka to jest generalnie już blisko śmierci, nie można tego robić, trzeba zatrzymać takie rozładowywanie. W tej chwili, nawet jak były wieczory intensywne, intensywnie użytkowany był ten akumulator, mieliśmy włączoną konsolę, graliśmy parę godzin, pracowaliśmy na laptopie.
I na przykład był to deszczowy dzień wcześniej, nigdzie się nie ruszaliśmy, czyli te panele pracowały z mniejszą jakby taką wydajnością, z mniejszą mocą, to i tak maksymalnie w ciągu tych ostatnich dwóch, trzech miesięcy rozładowaliśmy ten akumulator, który tutaj teraz mamy, do no troszkę poniżej sześćdziesięciu procent. Czyli nawet nie zeszliśmy do połowy i nawet jak takie rozładowanie nastąpiło wieczorem, to rano już gdzieś tam koło południa znowu mieliśmy sto procent. Także wydajność tego systemu jest no nieporównywalnie lepsza niż kiedyś. Tutaj jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na taki jeden, można powiedzieć, pośredni plus, który się pojawił. To znaczy wcześniej, przy tej mniej wydajnej instalacji, przy mniejszym akumulatorze też przede wszystkim, bywały jednak momenty, kiedy potrzebowaliśmy prądu wieczorem, w nocy, nie byliśmy nigdzie podłączeni, nie było słońca, więc jedynym ratunkiem, jaki mieliśmy, to było włączenie silnika i stanie na takim włączonym silniku na przykład pół godziny, nawet godzinę, jak było tego prądu potrzeba więcej, bo ja na przykład pracowałem nad filmem do późnych godzin nocnych, co spowodowało, że po roku musieliśmy wymienić E G R. To znaczy po prostu silnik, stojąc na wolnych obrotach przez długi czas, nie przepalał tego wszystkiego, co tam w tym paliwie, w tych spalinach, w tym syfie jest i E G R się nam po prostu zalepił i trzeba było go wymieniać. W tej chwili tego nie ma i dzięki temu ja mam taką nadzieję, że nie będziemy musieli tego właściwie prawie nowego E G R-u po raz kolejny wymieniać. Używaliśmy też aplikacji, y, która daje możliwość monitorowania każdego z tych urządzeń, ponieważ każde z urządzeń wysyła sygnał Bluetooth, odbieramy go i sobie tam patrzymy na tej aplikacji, jak działa. Tam jest bardzo dużo różnych informacji, których na co dzień właściwie się nie używa, one nie są aż tak potrzebne. Jest też historia rozładowań na przykład akumulatora, no jest tego bardzo, bardzo dużo. Plusem jest to, że nie musimy już patrzeć co chwilę na woltomierz, a tak było wcześniej, szczególnie jak się ma taki mały akumulator, jak my mieliśmy. No i ten woltomierz też został usunięty, wywaliłem go z tego panelu, tutaj obok bezpieczników był. Wcześniej, kiedyś bardzo często na niego zerkaliśmy z takim lękiem, czy to już, czy już trzeba wyłączać coś, co akurat jest podłączone. Teraz tego nie robimy, a w razie czego po prostu patrzymy sobie na, na komórkę. To jest, mi się wydaje, całkiem, całkiem fajne i całkiem wygodne.
Ale, ale nie wszystko jest takie fajne i wygodne. Ja mam pewne zastrzeżenie.
No właśnie, bo nie ma róży bez kolców, łyżka miodu w beczce... Nie, czekaj. <laughs> Łyżka dziegciu w beczce miodu. O.
Tak, miód, miodu było już dużo. No to jest bardziej chyba minus do nas, czyli zastrzeżenie mamy do siebie, ponieważ naszym zdaniem wybraliśmy trochę za małą przetwornicę. Ona zniesie urządzenia do maksymalnej mocy poboru mocy osiemset watów. I wcześniej też tak mieliśmy, wcześniej korzystaliśmy z przetwornicy na tej zasadzie, że mieliśmy za mały akumulator, dlatego mocnych urządzeń typu suszarka czy żelazko nie zabieraliśmy nawet z sobą i przyzwyczailiśmy się do tego, że tego po prostu w kamperze nie ma. Często zadajecie nam pytanie, jak my w ogóle sobie radzimy bez żelazka na przykład, a no radzimy sobie. Ale teraz zauważyliśmy, że tego prądu mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo, aż w nadmiarze i moglibyśmy mieć większą przetwornicę. Zabraliśmy nawet z sobą teraz do Skandynawii takie Żelazko turystyczne i myśleliśmy, że ono da radę, ale ono niestety pobiera mocy tysiąc watów. To jest trochę za dużo. I zauważyliśmy, zrobiliśmy taki test, że, że ta przetwornica po prostu się w pewnym momencie wyłącza.
Próbowaliśmy też włączać żelazko na minimum i wtedy jeszcze się jakoś nagrzewało.
No, jeszcze trochę wyprasowało, ale no, bądźmy szczerzy, nie daje rady i to jest nasza zła decyzja. Następnym razem pewnie zdecydowalibyśmy się na trochę większą moc przetwornicy, ale za to blender na przykład daje radę, gotować możemy i używać tego w kuchni możemy, tej przetwornicy, i w związku z tym chcielibyśmy Wam tylko powiedzieć o tym, że co środę o dziewiętnastej trzydzieści spotykamy się na live'ie i będziemy wspólnie gotować.
Oczywiście Zosia ma na myśli live na Instagramie. Już w ostatnią środę zrobiliśmy taki jeden live, taki pilotażowy live, na którym, prócz różnych innych pytań, padło dużo pytań do mnie odnośnie muzyki, odnośnie tego, na czym gram, jak gram, co gram, dlaczego właściwie gram i gdzie gram.
I wbrew pozorom Kuba nie gra na nerwach nikomu.
No tobie pewnie czasami gram, natomiast tutaj jest mowa o muzyce, dlatego dzisiaj jeszcze za chwilę trochę o tym opowiem.
Ale zanim to, chcielibyśmy tylko Wam powiedzieć, że przez jakieś dwa miesiące, tak jak mówiliśmy, podróżować nie będziemy. Siłą rzeczy musimy być chwilę stacjonarnie i w związku z tym filmów przygodowych jako tako nie będzie.
Taki z podróży.
No tak, chyba że jakieś przygody nas w Polsce spotkają w Warszawie, ale tego nie wiemy, tego nie zaplanujemy jeszcze. I tutaj do Was pytanie, o czym chcielibyście usłyszeć, o czym jeszcze może nie mówiliśmy albo mówiliśmy za mało, o czym moglibyśmy Wam właśnie nagrać filmy. Albo, uwaga, uwaga, chcielibyście przeczytać, bo uruchomiliśmy właśnie blog na naszej stronie internetowej w w w kropka foxes in eden kropka com.
Com.
Tak, i właśnie chętnie do Was popiszemy w tym czasie, kiedy będziemy w Polsce.
Więc jeżeli chodzi o pomysły na filmy, o te pytania, które byście do nas mieli, na które możemy odpowiedzieć na filmach albo filmami, wpisujcie w komentarzach. A co do strony, to też były takie pytania ostatnio na tym live na Instagramie, czy będą kalendarze na rok, no właśnie, dwa tysiące dwudziesty drugi, nasze kalendarze filmowe?
A, no właśnie.
I odpowiedź brzmi tak, będą takie kalendarze, pojawią się oczywiście w zakładce sklep na naszej stronie, o której Zosia mówiła, foxes in eden kropka com.
Tak.
A w związku z tym, że idą święta, no to myślimy, że pojawią się też jakieś inne, dodatkowe, nowe rzeczy w tej zakładce sklep.
A jakże filmowe. Także będziemy dawać Wam znać. Na razie naszykuje się taki pracowity moment, ale tak jak już powiedzieliśmy, odzywajcie się też do nas, czy tutaj, czy na Instagramie. A póki co myślę, że Kuba Was dziś zabiera.
Zabieram Was do sali prób. Tour de Sala.
Witam w naszym muzycznym królestwie. Sala prób zespołu Traces to Nowhere. Jak ktoś był w salach prób zespołów albo nawet miał taką salę prób, to zdaje sobie sprawę, że to nie jest tylko miejsce do grania, do ćwiczenia. To jest, nie wiem czy nawet nie przede wszystkim miejsce spotkań, miejsce rozmów, dlatego tu jest rozgardiaż, to są nasze rzeczy, jest zawsze taki nasz bałaganik. Jeżeli chodzi o rozkład sali, to zaczynając od tej strony, tutaj jest stanowisko basu, czyli Janka, duże głośniki, duży mm, soniczny mm, impuls od niego wychodzi. Tam jest miejsce Niedziela, czyli gitarzysty. Widać gitary, akurat nie ma podłogi, czyli wszystkich efektów tutaj porozstawianych. Tam obok niego znajdują się klawisze. To są moje klawisze, mam je chyba od dwudziestu lat, bo generalnie oprócz perkusji gram także na fortepianie. Uczyłem się jako dziecko w szkole muzycznej. To są bardzo fajne klawisze, bo to jest elektryczne pianino oczywiście, natomiast ma tak zwaną ważoną klawiaturę, czyli pod palcami czuć to tak jak fortepian prawdziwy czy pianino. Bardzo dobry instrument, bardzo go lubię, dlatego go mam tyle lat. Tu jest, można powiedzieć, takie centrum dowodzenia tej sali, bo to jest po prostu stół, przy którym jest komputer. Mamy możliwość nagrywania tych prób, nagrywania czego chcemy właściwie tutaj. To nie jest jakość studyjna, ale to jest jakość wystarczająca, żeby sobie później tego posłuchać, porozmawiać na ten temat, pomyśleć. Dlatego tu wszędzie widać kable, jest dużo mikrofonów, to wszystko cały czas jest podpięte. Ta kanapa to jest bardzo ważna kanapa, bo to jest miejsce wokalistki Karoliny. Wokalistka nie musi mieć jakiegoś wielkiego setupu, jakiegoś sprzętu, po prostu mikrofon siada albo stoi, ale też to jest oczywiście miejsce, gdzie można sobie siąść, pogadać, wypić piwo. No tutaj chyba wiadomo co, moja perkusja. Nie jest to najmniejszy taki zestaw, ale nie jest też jakiś strasznie rozbudowany. Generalnie mam go też od lat. No i co? No i nie ma co chyba przedłużać. Ja sobie trochę poćwiczę, a Was zapraszam do chwili posłuchania, jeżeli macie ochotę.